Witajcie, moi drodzy, na sześćdziesiątej siódmej lekcji kursu świadomego podnoszenia wibracji i świadomego utrzymywania wibracji na wysokim poziomie. Kurs ma na celu nauczyć nas i pokazać nam, jak w momencie, kiedy spadniemy na te niskie wibracje, smutek, złość, żal, żeby świadomie wyjść z tych niskich poziomów i wejść na wysokie, na miłość, wdzięczność i szacunek. I kurs został stworzony na podstawie książki Kelly Graya Praca z energią, a ja jestem Magda i to ja przygotowałam ten kurs dla Was tutaj z miłości i wdzięczności za to, że jesteście. Kochani, polecam zacząć od lekcji pierwszej i przejść kolejno przez każdą lekcję. A my przechodzimy. Lekcja sześćdziesiąta siódma. Mądrość jest w Tobie. No jak to jest, kochani? Wiedzę musimy zdobywać samodzielnie. Mądrość natomiast od zawsze istnieje wewnątrz nas. Jak to rozumieć? Głęboko w nas znajduje się boska energia zwana duszą, która pozwala nam otrzymywać mądrość, przewodnictwo i wsparcie w trakcie całej duchowej podróży. I to często jest, ja to nazywam taką wewnętrzną wiedzą. My skądś to wiemy, my nie wiemy skąd, my to potrafimy, my nie wiemy skąd, my o czymś pomyślimy i my zaraz dostajemy odpowiedzi. Otrzymujesz liczne szanse otwarcia się ku niebiosom i otrzymania wsparcia. Nie zawsze jest to łatwe, jednak Twoje poświęcenie i wytrwałość pomaga Ci dostąpić świętego wsparcia Stwórcy. Wszechświat umieścił Cię na ziemi, abyś przeżył spełnione, ekscytujące i szczęśliwe życie. Urodziłeś się w dostatku. Otrzymałeś wspaniałą możliwość, aby istnieć na ziemi, uczyć się, rosnąć i pamiętać, że miłość jest jedynym Twoim aspektem, który będzie żył wiecznie. Mam nadzieję, że osiągnąłeś już szczęście. Musisz pamiętać, że jesteś w trakcie czasochłonnego procesu. Tu nic nie idzie przyspieszyć, tu wszystko ma swój czas. Wznosisz swoją energię, skupiając się jednocześnie na rozwoju, pozytywności, uzdrowieniu i miłości. Podczas tego procesu wszystkie aspekty Twojego życia, które nie harmonizują się z pozytywną energią, ludzie, miejsca, sytuacje, opuszczą Twoją przestrzeń, lecz to nie będzie proste.
Ważne jest, abyś pamiętał, że w tobie i dookoła ciebie znajduje się nieskończone wsparcie, do którego możesz się zwrócić w razie potrzeby. I kochani, znajdziecie sobie przestrzeń dzisiaj, jutro i tak tylko, tak często, jak tylko się da, aby zwracać się do Wszechświata, do aniołów, do swoich opiekunów, do swoich mistrzów i prosić ich prowadzenie, prosić ich o wsparcie, prosić ich o wiedzę. I w momencie, kiedy będziecie, poczujecie, bo to trzeba poczuć, w momencie, kiedy poczujecie, że chcecie się zwrócić do Wszechświata, zamknijcie oczy i powiedzcie: dziękuję Ci, Wszechświecie, za ukazanie mi tego, co powinienem wiedzieć. Kładźcie rękę na sercu. Obojętnie, czy akurat robicie coś w kuchni, czy nawet gdy obieracie ziemniaki na obiad, nawet kiedy sprzątacie, odkurzacie, zatrzymajcie się na chwilę, połóżcie rękę na sercu i zapytajcie, czy jest coś, co powinnam, powinienem na tą chwilę wiedzieć? Drogi Boże, drogi Wszechświecie, co powinienem wiedzieć? Co powinienem słyszeć? Ustalcie sobie taką intencję otrzymania boskiego przewodnictwa i proście swoje anioły. Proście, proście mistrza, proście opiekuna, proście swojego anioła stróża o boskie przewodnictwo. I wtedy powróćcie dalej do obowiązków, aby kontynuować obieranie ziemniaków, odkurzanie, zmywanie naczyń. To jest taki, taka stopklatka, ja to nazywam, żeby stanąć na chwilę w tym wszystkim, położyć rękę na sercu. Tak jest najprościej, bo tam jest największe połączenie. I poprosić o boskie przewodnictwo. I wykonujcie to ćwiczenie kilkakrotnie w ciągu dnia i zobaczycie, co się zadzieje. Bądźcie też wyczuleni na liczby, na waszą wiedzę wewnętrzną, myśli, które będą do was przychodzić. To wam się zawsze wydaje, a to moja głowa, a to skądś do mnie przyszło, a to ja nie wiem, czy to tak jest. Skoro taka myśl przychodzi do was znienacka, to znaczy, że to jest głos duszy. Ona przeważnie znajdzie taki moment, kiedy głowa się wycisza, kiedy na przykład odkurzacie i da wam taki punkt zapalny. I coś wam podszepnie, coś wam powie, urodzi się coś.
I wskazówki właśnie pojawiają się w najmniej oczekiwanych momentach. Bądź jednak świadomy, że w tej chwili jesteś otwarty na przyjęcie mądrości głosu duszy. Starajcie też się powtarzać jak najczęściej. Jestem otwarta, otwarty na otrzymanie przewodnictwa boskiej mądrości. I kierujcie się swoją intuicją, głosem duszy. Ona do Was będzie mówić w najmniej oczekiwanym momencie. Przytulam Was pięknie, kochani. Dzisiaj bez medytacji, ale za to z ćwiczeniem, które będzie już Wam towarzyszyć do końca życia. Przy obowiązkach, przy tych codziennych, nie w trakcie medytacji, ale właśnie w dniu codziennym, nawet kiedy będziecie na zakupach. Zatrzymajcie się, połóżcie rękę na sercu i dziękuję Ci, Boże, Wszechświecie, za ukazanie mi tego, co powinienem wiedzieć. I wróćcie dalej. I zobaczycie, co się zadzieje. Bądźcie czujni. Miejcie oczy i uszy szeroko otwarte. Niech Wszechświat do Was mówi, a Wy go będziecie słyszeć. Przytulam Was z całego serca. Podzielcie się w komentarzu, jakie są uczucia. Napiszcie, wróćcie później tutaj i napiszcie, co Wam Wszechświat powiedział po tej lekcji. Przytulam z całego serca. Magda.